Siemanko, z tej strony Marcel, witam Was w kolejnym odcinku z Fortnite'a, a w dzisiejszym odcinku zajmiemy się misją pod tytułem Przejedź samochodem lub ciężarówką przez szczelinę. Na samym wstępie chciałbym wspomnieć, że misja wydaje się ciężka, przynajmniej mi się tak wydawało, dlatego postanowiłem, że nagram ten filmik. A polega po prostu ona na tym, żeby wskoczyć w taką wyrwę jakby, która przenosi nas w powietrze. Możecie to zrobić takim sposobem, jak ja właśnie teraz pokazałem, czyli polecieć na ciężarówkę obok słonych strzechów, która przy okazji uzupełnia nam kewa, przejechać przez most oraz przez domenę Duma, wyjechać z tej strony, co ja pokazałem, jechać jeszcze trochę prosto i zobaczymy właśnie tą wyrwę, właściwie tą szczelinę. Właśnie mamy zaliczone wyzwanie. Za wyzwanie otrzymamy 25 tysięcy PD. Mam nadzieję, że pomogłem. Dziękuję za oglądanie i powodzenia.